Zapraszam na makijaż do pracy, szybciutki, 15-minutowy, więc żebyśmy się wyrobiły, to zaczynam od razu. Ola Mikołajczyk inspiruje do piękna. Każdego dnia, dziewczyny, spotykamy się na Facebooku o 11 na żywo, żeby zrobić sobie makijaż o 11, bo taką godzinę wybrałyście. W tamtym miesiącu spotykałyśmy się 9:30, a teraz stwierdziłyście, że 11 będzie fajną godziną. No więc zapraszam na takie 15 minut malowanek i szybkich pogaduch. Nakładam, jak widzicie, ekspresowo podkład. To podkład zmiksowany z kremem CC. Teraz jak jest bardzo suche powietrze i moja skóra potrzebuje mocniejszego nawilżenia, to lubię łączyć podkład właśnie z kremem CC, który jest mocno nawilżający. I pędzelkiem nakładam szybciutko, wyrównując koloryt skóry. Podkład zawiera resweratrol, więc jest podkładem, który pielęgnuje naszą skórę. Dla mnie to jest ważne, bo też sam podkład to jest ostatni etap pielęgnacji, to jeszcze nie makijaż, to właśnie ostatni etap pielęgnacji i to działanie przeciwzmarszczkowe, to działanie rozświetlające podkładu ma duże znaczenie. I lubię bardzo nakładać pędzelkiem, nie lubię brudzić sobie za bardzo palców. Też mam poczucie, że pędzelkiem mi się dużo szybciej nakłada i to wygląda bardzo naturalnie. Ale żeby też wyglądało bardzo naturalnie, to musimy mieć, dziewczyny, super zrobioną pielęgnację. Makijaż zaczyna się od dobrze dobranej pielęgnacji i codziennej tej rutyny pielęgnacyjnej rano i wieczorem, więc u mnie oczywiście rano wjechało oczyszczenie twarzy, oczywiście wjechało nawilżenie twarzy, więc taka podstawa. Teraz korektor pod oczy. Niewielka ilość. Dziewczyny, które jesteście w moim wieku, po 40 i macie zmarszczki wokół oczu, pamiętajcie, żeby nakładać delikatną warstwę wokół oczu, to po pierwsze, a po drugie właśnie, żeby dobrać korektor pod oczy, który jest delikatny, który nie obciąża tej okolicy oka. Ja właśnie używam naszego, który jest dedykowany okolicy oka. Zobaczcie, też widzicie tutaj różnicę, myślę, że widzicie, jak on ładnie wyrównuje ten koloryt pod okiem, ale też na powiece, bo dzisiaj ten korektor użyję również jako baza na powieki.
I rachu ciachu i rozprowadzone. Cześć Kasia. Cześć Kasia, bardzo się w ogóle cieszę, że już wracam, dziewczyny, do naszych spotkań na żywo. Jak będziecie później oglądać, to też dajcie znać, że oglądałyście. 2 tygodnie mnie tutaj nie było, ale już wracam i każdego dnia będziemy się widzieć o 11 na szybkim, codziennym makijażu, który każda z Was powtórzy, a szczególnie witam takie panie, które są tu pierwszy raz, które do mnie zaglądają pierwszy raz i takie panie, które mają poczucie, ja nie umiem się malować, ale zaglądnę, bo może Cię skusił ten opis live'a, że makijaż do pracy w 15 minut, bo zgodzicie się, że 15 minut to każda z nas znajdzie. Mamy problem, żeby jakoś dłużej się malować, ale 15 minut to damy radę. No więc jak się ma dobrze dobrane pielęgnację i potem makijaż, to 15 minut wystarczy. Ja dzisiaj mam taki poniedziałek, gdzie mnóstwo zaległości nadrabiam i przez chorobę, i przez to, że przez ostatnie 3 dni byłam na szkoleniach w naszym merykejowym świecie, więc dzisiaj nadrabiam, dlatego ten makijaż jest taki szybciutki, żeby tu z Wami się spotkać, ale żeby się nie rozgadać. Przypudrowałam pudrem ze skwalentem roślinnym, więc też z dawką nawilżenia. Dla mnie to nawilżanie zimą jest bardzo, bardzo ważne. Łyczek kawuni. I co teraz zrobimy? Wyczeszę brwi. Ja je wyczeszę, ale też ja mam dosyć długie brwi, trochę ujarzmię, ale też je troszeczkę przyciemnię. Też je troszeczkę przyciemnię. Dajcie znaka, jak u Was, dziewczyny, czy Wy w makijażu. Hello, ja z pracy podglądam. Cześć Justynka, zrób sobie z nami przerwę na kawkę i popodglądaj jak najbardziej. Dobra, jedna brewka zrobiona, druga brewka zrobiona. Można by było się jeszcze pokusić o kredkę i bardziej precyzyjnie dorysować sobie brwi, bo tak jak widzicie, moja jedna brewka jest troszkę inna, druga jest troszkę inna i możemy to zrobić. I biorę teraz sobie precyzyjną kredkę do brwi i dorysowuję, dziewczyny, włoski, zwłaszcza od tutaj je dorysuję, bo ta druga brewka, widzicie, jest taka troszkę inna, więc je tu podorysowuję. Podorysowuję i jeszcze wyczeszę i powinno być całkiem, całkiem, całkiem. <laughs> Dobra, mamy to. No i zróbmy oko. Jak ma być szybkie oko, szybkie oko zawsze powstaje, jeżeli nakładam jeden cień i dzisiaj zrobię sobie właśnie taki makijaż. Nałożę sobie taki błyszczący jeden cień na całą powiekę i tak wklepię na całą ruchomą powiekę ten cień. Będzie się ładnie błyszczeć. Nie wiem jak u Was, dziewczyny, ale u mnie słoneczko pięknie świeci, więc te takie błyszczące cienie lubię, kiedy świeci słońce, bo one tak pracują z tym słoneczkiem i to przepięknie wygląda. Na całą ruchomą powiekę nakładam sobie błyszczący cień płaskim pędzelkiem. I również tym samym pędzelkiem, dziewczyny, biorę sobie jasny brązik, ten cień, i sobie go dam delikatnie w załamanie powieki, o właśnie w tym miejscu, żeby trochę oszukać i wyciągnąć tą opadającą powiekę, oszukać <laughs> przeznaczenie opadającej powieki. I tak jak widzicie, delikatnie wyciągnąć w zewnętrzny kącik. Zrobię to w jednym i w drugim miejscu. I tylko dotknięcie tym cieniem i rozblendowaniem już robi przepiękny, fajny efekt. Jak mamy jeszcze parę sekund, to bierzemy matowego cienia i sobie, dziewczyny, czyścimy to miejsce przy brewce i te drobne zabiegi, te drobne takie niuanse makijażu, jak na przykład tu jasnego, tu troszeczkę ciemniejszego, to one robią efekt. Wydaje się, że nic, a to robi fajny efekt. Mamy i to samo zrobię, tylko zmienię sobie pędzelek na pędzelek kuleczkę. Tym samym cieniem jasnym otworzę sobie delikatnie oko, dolną powiekę, rysując, malując właśnie tym jasnym brązikiem. Ok, i do tego dołożę sobie brązową kredkę wodoodporną z naszych nowości. Ja pokochałam te nowe kredeczki i ją sobie rozprowadzę w zewnętrznym kąciku. Ja bardzo lubię, kiedy ten zewnętrzny kącik jest tak podkreślony mocniej i bardzo lubię go podkreślać właśnie brązową kredką. Do tego sobie wezmę pędzelek kuleczkę i delikatnie sobie to rozblenduję wszystko właśnie w tym zewnętrznym kąciku.
Mogę sobie jeszcze wziąć troszeczkę płaskiego pędzelka i dziewczyny ku górze sobie to wszystko rozblendowuję. Cześć Anetko. I dla mnie jest wystarczająco. Jak dołożę bronzer, rozświetlacz i róż i wymaluję tuszem rzęsy, to makijaż gotowy. Szminkę dołożę i makijaż taki ekspresowy na co dzień zrobiony. Ale ten nasz róż, słuchajcie, przepiękny jest ten róż, ale zobaczcie też, jak można sobie raz, dwa dodać energii. I to jest taki róż z drobinkami złota, bardzo go lubię. I nawet jak jego nakładam, to często już nie muszę dawać rozświetlacza, bo dzięki temu, że on ma właśnie te drobinki złota, to robi piękny efekt rozświetlenia. Mam nadzieję, że to widzicie, że łapie to ta kamerka. Tusz do rzęs. Wyczesuję brewki. To jest nasz tusz Panorama i ja go bardzo lubię, ponieważ on robi jeszcze taki efekt, ponieważ ma taką bardzo głęboką czerń, to on robi taki efekt, jakbym miała cieniutką kreskę czarnym eyelinerem czy czarną kredeczką i robi taki fajny efekt. A też wyczesuje pięknie rzęsy i to jest ten efekt, który chcę uzyskać. Można sobie jeszcze dołożyć jasnego cienia, tego, który dałam na dług brwiowy w wewnętrznym kąciku. I jak lubicie taki efekt, takiego rozświetlenia w wewnętrznym kąciku, no to właśnie ten cień nam zrobi tą robotę. No i co? Zrobione? Zrobione, dziewczyny? Zrobiony makijaż. Właśnie taki do pracy na szybko. Muszę dzisiaj pędzle wymyć. Muszę dzisiaj wymyć pędzle tym jasnym, matowym cieniem. Ja go lubię nazywać naszą sprzątaczką. I sobie też tutaj przejeżdżam pod koniec makijażu i robię porządki. To co? Idziemy z drugim okiem. Lecimy z drugim okiem, więc co my tu musimy dołożyć do tego drugiego oka? Po prostu kredkę w zewnętrznym kąciku i tusz i bronzer, rozświetlacz, nawet rozświetlacz, a nie bronzer i róż i mamy to gotowe. Ok. Dajcie znać, dziewczyny, czy lubicie kredki i czy używacie kredek do oczu, czy często się nimi malujecie.
Tą kredeczkę, którą nakładam, trzeba szybciutko rozblendować, bo tak jak mówię, jest wodoodporna i jak ona nam tutaj już pięknie zastygnie, to potem jest nie do ściągnięcia. Dlatego raz, dwa rozblendowuję i rachu ciachu i makijaż gotowy. Jasny cień we wewnętrznym kąciku. Tu sobie jeszcze dołożymy. Dołożymy sobie tuszu do rzęs. Cześć Ola, cześć Elu, super dziewczyny, że jesteście na żywo. O, i Agnieszka jest. Cześć dziewczyny. Pijemy kawkę razem. <laughs> Słuchajcie, zostały nam 2 minuty, no to jeszcze mamy czas na łyk kawy. Edytka pisze, ja uwielbiam kredkę do oka. No, ja też powiem Wam, że bardzo, bardzo lubię kredki. Dla mnie to są takie przyspieszacze makijażu, trochę różu i makijaż gotowy. Teraz sobie jeszcze dopełnię go szmineczką, tylko muszę zetrzeć balsam, który nałożyłam na początku na usta i nałożę kolejną naszą nowość, czyli konturówkę do ust. Chcę sobie nałożyć Pink Nude. Poczekajcie, a gdzieś tu mam jeszcze rozę. Pink Nude. Move, tą różową chcę, tak. Tą rozę chcę sobie nałożyć. Kawka na szkoleniu była. A mówisz o naszym szkoleniu o 8, tak, Akusia? Obrysuję sobie usta. To od razu je powiększam, wyjeżdżając delikatnie milimetr poza. I ja lubię jeszcze sobie, dziewczyny, tę kredkę delikatnie rozetrzeć, ale trzeba to robić też w miarę szybko, dlatego że to również jest konturówka wodoodporna.
I teraz dokładam moją szminkę, taki piękny róż, który budzi wiosnę. <laughs> Budzi wiosnę, bo ja już jestem w wersji wiosna. Dla mnie już po zimie ja już proszę wiosnę i właśnie ja już idę w róże, które mi się kojarzą z wiosną. Dziewczyny, 16 minut, więc makijaż zrobiony. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Co myśmy dzisiaj użyły? Użyłyśmy paletki, to też jest paleta na magnes i to też jest dziewczyny paleta, którą sobie same komponujecie, bo wszystkie nasze palety są właśnie magnetyczne i my sobie dobieramy cienie, które chcemy. Dzisiaj użyłam 3 cieni z tej palety, czyli takiego błyszczącego na całą powiekę. Dołożyłam sobie matowego w wewnętrznym kąciku i pod łuk brwiowy. W załamanie delikatnie roztarłam jasny brąz i dołożyłam sobie w zewnętrznym kąciku oka brązową kredkę, którą roztarłam, także tak naprawdę użyłam jej bardziej jako cień i powstał taki codzienny, fajny makijaż do pracy. Podkreśliłam mocniej usta taką szminką w mocnym różu, no bo skoro oko jest takie delikatne, to usta niech będą mocne. 15 minut makijaż zrobiony. I co? Widzimy się, dziewczyny, jutro o 11:00. Zostawcie mi serducho, czy powtórzycie makijaż i co Wam się bardziej podoba, usta, oko, co jest w Waszym klimacie. Właśnie takie mocniejsze usta, czy delikatniejsze oko, co najbardziej lubicie. Do zobaczenia jutro. Buziaki, trzymajcie się, pa pa.